Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się mianowicie przeliczaniem ułamku. Napiszę algorytm, który będzie przeliczał ułamek dziesiętny na ułamek zwykły. I on polega na czymś takim, że mamy w zmiennej liczba ułamek dziesiętny, na przykład 2/4, i tutaj jest skrypt o nazwie zmienno PHP, który przelicza sobie to na ułamek zwykły. I tutaj mamy 2 i 2 piąte. I teraz opiszę, jak ten algorytm działa. Otóż na początku jest funkcja, która oblicza nam oblicz ułamek. Od funkcji zaczniemy. Oblicz raczej mianownik. No i ten oblicz mianownik pobiera sobie zmienną liczba i konwertuje ją na string, bo na początku obliczanie ułamka polega na tym, że jak mamy tutaj na przykład jedną liczbę po przecinku, to mianownik będzie 10. Jakbyśmy tutaj dali na przykład 44, to mianownik byłby 100, a potem polega to na tym, że będziemy to upraszczać. No i teraz ta funkcja działa na takiej zasadzie, że liczy, ile w części ułamkowej jest znaków, czyli jak na przykład są 2, to będzie ta pętla wykonywać się dwa razy. Na początku daliśmy zmiennej mianownik wartość 1, bo od jedynki musi się zacząć, a potem przez tyle razy, ile w zmiennej ile jest znaków, to dopisujemy 0 do tej zmiennej mianownik. W konsekwencji na przykład 44, liczba 44 w części ułamkowej będzie miała, po prostu ułamek będzie miał 100. No i teraz najważniejsza część kodu to jest oblicz ułamek. To w zasadzie oblicza, upraszcza ułamek, czyli tą 44 setne upraszcza do takiej postaci, czyli 11 25. I ta funkcja pobiera nam ułamek, mianownik i liczba, a liczba to jest po prostu, czyli ta część ułamkowa pobiera. I w tej części kodu zmiennej wynik będzie pobierany i deklarowana jest zmienna wynik.
która nam będzie potem to wytłumaczę. Teraz jest deklarowana zmienna wynik 2 i zmienna wynik 3. No i oczywiście tablica na tę część, tablica na ułamki i zmienna j, i ta pętla polega na tym, że będzie on wykonywać się 8 razy, czyli będzie każdorazowo dzielić ten ułamek i mianownik przez 2, 3, 4, 5, 6 i 9. I tutaj jest wykonywane to dzielenie. Do zmiennej wynik 2 jest przypisywany ułamek i jest rzutowany na typ całkowity, bo nie może być w ułamku liczby zmiennoprzecinkowe, i wynik 3 będzie do mianownika przez tą zmienną i, czyli przez liczbę od 2 do 9. Potem jest to rzutowanie i potem jest jeszcze do zmiennej wynik jest przypisywany wynik tego, bo jak na przykład podzielimy sobie 11 przez 29, zaraz pokażę, po 11 przez 25, to musi wynieść po prostu tą liczbę, czyli 0,44, czyli 44 po przecinku. I tutaj ten warunek to sprawdza. Jeżeli jest to prawda, to do któregoś tam elementu tablicy, czy tam do pierwszego, czy tam do n-tego, jest do pierwszego elementu tablicy jest przypisywany ułamek, a do drugiego jest przypisywany mianownik. No i teraz następny kod to jest sortowanie od najmniejszej wartości. Najpierw pokażę, co by było, gdyby tego nie było. I tutaj oczywiście zwrócimy tą wartość. Pokażę, co by było. Teraz by wybrał po prostu mianownik, który pierwszy odpowiada temu warunkowi.
Czyli na przykład jeżeli on liczy, już obliczył jakiś tam skrócony mianownik i ten warunek się zgadza, to po prostu zwraca tą tablicę, bo nie jest w stanie określić, czy jakiś prościejszy ułamek będzie ten warunek sprawdzać. Dlatego jest ten algorytm sortowania potrzebny, czyli ten algorytm sortowania to jest normalne sortowanie bąbelkowe. Potem jeżeli na przykład uda nam się uprościć jakiś mianownik, to w pierwszym elemencie tablicy będzie ten najprościejszy, najkrótszy, najprościejszy ułamek. Potem jest zwrócenie tego, czyli zakończenie funkcji. Natomiast jeżeli żadnego ułamka nie da się uprościć, to wtedy jest oryginalny ułamek zwracany, czyli na przykład jeżeli byśmy mieli coś takiego 57, to tego ułamka nie da się uprościć, czyli na przykład w tym wypadku jest ta instrukcja wykonywana. I tutaj opiszę jeszcze, jak to działa poza tą funkcją. Jest to liczby 2 jest dzielone, po prostu to jest oddzielane od tego. Na podstawie tego jest obliczany mianownik i potem obliczana jest tylko część ułamkowa z zerem na początku i obliczany jest ułamek, czyli przepisywany jest pierwszy, czyli to jest przepisywany ułamek, czyli ten ułamek, potem ten mianownik, czyli w tym wypadku będzie 100, potem ta liczba 3, czyli ta część ułamkowa z zerem i potem jest to drukowane. Tutaj znakiem oddzielającym część ułamkową od mianownika jest taka kreska. Dziękuję, to by było na tyle.